Cześć wszystkim. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Skodę Rapid z 2016 roku w wersji silnikowej 1.2 110 konnej. Samochód jest oferowany na pełną fakturę VAT, więc możemy go sfinansować w dowolny sposób. Jego pierwsza rejestracja miała miejsce we wrześniu 2016 roku, a przebieg to niecałe 51 tysięcy. Wyposażenie tego samochodu to wersja Ambition. Odpalmy sobie samochód. Co mamy na wyposażeniu? Wszystkie szyby elektryczne, lusterka elektrycznie sterowane, światła do jazdy dziennej, tempomat, sterowanie radiem z kierownicy, zestaw głośno mówiący. No i tutaj mamy kolorowy wyświetlacz. Dodatkowo wyświetlają nam się na nim czujniki parkowania tylne. Klimatyzację mamy tutaj manualną i poniżej mamy wejście USB i AUX. Skrzynia w tym samochodzie jest sześciobiegowa. Przejdźmy sobie dalej. Zerknijmy do tyłu. Jak możemy zauważyć, z tyłu mamy też oczywiście już standardowo wejścia ISOFIX. A całe wnętrze samochodu śmiało możemy powiedzieć, że jest w stanie idealnym. Zerknijmy sobie jeszcze do bagażnika, jak to tam wygląda. Jak to na Rapida przystało, bagażnik jest przestronny. Bardzo fajną rzeczą jest ta siatka. Jak przewozimy coś małego, to nam nie lata po całym bagażniku. Jak już też możemy zauważyć, samochód tak samo jak i w środku, tak samo na zewnątrz. Śmiało można powiedzieć, że jest w stanie bardzo dobrym. Nie ma żadnych uszkodzeń, nie ma wgnieceń, przetarć, nic z tych rzeczy. Dzięki za wspólne oglądanie i zapraszam serdecznie.